No cześć czołgowi ludzie powtórki widzów, odcinek 47 i moim dzisiejszym gościem jest Jarl Borg of Gotland, który za sterami swojego siódmotierowego radzieckiego Meda T-43 pokaże nam bardzo przyzwoicie zagrany mecz i tak jak większość meczy, które publikuję na swoim kanale, będziecie mogli zaobserwować bardzo ważną rzecz, mianowicie co dzieje się z przeciwnikiem, który wysyła, angażuje w kombat swoje czołgi pojedynczo, nie dając sobie szansy na zgrupowanie, nie pozwalając sobie tym samym na uzyskanie przewagi ilości w żadnym momencie tego meczu. Wszyscy przeciwnicy będą walczyć pojedynczo, bez najmniejszej współpracy, bez żadnego teamplayu. I jaki przyniesie to efekt, no będziemy mogli zobaczyć sami. Baczat zatacza pętelkę, no i zostaje za nią ukarany i możemy zadać sobie pytanie, jaką właściwie miało mieć to funkcję, po co Baczat wyjechał całkowicie na open, ryzykując praktycznie swoje HP. Drugą ciekawostką jest z kolei Su-100 M1, który po prostu przejechał sobie przez most na drugą stronę i gdyby reszta sojuszników grających na północy byłaby na miejscu, no Su nie dojechałby nawet na drugi brzeg. Praktycznie tak jak teraz dzieje się z przeciwnym RHM-em, już dosłownie na ogryzku, a drużyna zielona posiada jeszcze większość swoich HP i widzimy teraz wszystkie czołgi grające na północy na tej ścieżce prowadzącą na lodowiec, no współpracują, tak? Wszystkie lufy strzelają w jeden czołg. Ten czołg nigdy nie będzie w stanie wytradować się z tyloma przeciwnikami jednocześnie, będzie po prostu zbombiony, jego HP będzie zbyt małe i nie będzie mógł prowadzić skutecznie dalszej bitwy. Mając informację, że na plecach ma sojuszników, Borg wyjeżdża do przodu i znajduje przeciwnego Skorpiona, który spotnął mojego dzisiejszego gościa właśnie tutaj przez tą szparę pomiędzy klifem a krzakami. Szparka jest bardzo malutka, ale bardzo łatwo jesteśmy w stanie zostać zauważeni i praktycznie nie możemy tego manewru wykonać bez dostania spota. RHM znudził się tym, że dostał bułę za całe HP i wyjechał, aby dokończyć ten mecz w równie beznadziejnym stylu. I co robi Borg? Borg będzie skracał na swojego odosobnionego przeciwnika, który nie cechuje się za dużym DPM-em. Skorpionik bardzo przeciętny, całkowicie bez pancerza i w mierzeniu się z radzieckim medem no nie jest godnym oponentem. Możemy go wyciągnąć za fraki i oczywiście puszujemy. Na razie wszyscy przeciwnicy zagrali beznadziejnie, bez wsparcia. Nie wygenerowali sobie ani siły, ani okazji, by zatrzymać czołgi przeciwnika. I taki stan rzeczy jest głównym powodem jednostronnych meczy, ponieważ gracze nie potrafią dostrzegać atutów oraz czynności, które powinni wykonać, aby zwiększyć swoje szanse na zwycięstwo. Przeciwnicy, drużyna czerwona w tym meczu nie stawiała żadnego oporu. Nigdy nie stanęli murem, ścianą na żadnym miejscu, nigdy nie potrafili zatrzymać oponentów i dlatego gracz, który wie, co powinien zrobić, po prostu może przez nich maszerować jak przez masełko, ponieważ przeciwnik nie potrafi skrafcić sobie ani trochę przewagi, ani trochę siły, która byłaby atutem, która umożliwiałaby zatrzymanie akcji przeciwników.
I criticized myself for trusting lies. I know I can't hide, 'cause then I'd be alone, stuck on the inside. The heart doesn't need a castle.
Dlatego na kanale zawsze staram się pokazywać, zwracać Waszą uwagę, ponieważ te rzeczy nie są uczone bezpośrednio przez grę. Można powiedzieć, że WOT jest stworzony dla casualowych graczy, którzy nie przywiązują wielkiej wagi do tego, co się dzieje, dlaczego się dzieje, ale te wszystkie rzeczy składają się na to, co doświadczamy. Czy mecz jest jednostronny, czy jest wyrównany, czy nasze reakcje będą miały sens, czy będą po prostu obrócone w niwecz, ponieważ nasz team wysypie się pojedynczo, po kolei, bez zadania nawet swojego HP. Te wszystkie drobne, taktyczne rzeczy wpływają na doświadczenie wszystkich graczy. Jeżeli większość graczy nie wie, jak stworzyć sobie siłę, jak czytać minimapę, gdzie znajdywać luki w obronie przeciwników, no to mecze nie wyglądają najlepiej i większość graczy nie jest w stanie zaskarbić sobie dobrego wyniku.
Czołgi ciężkie, jeżeli nie potrafią zagrać na pancerz, zatrzymać przeciwników, to nie spełniają swojej funkcji. Czołgi lekkie, które jadą na pałę do przodu i giną w pierwszej minucie meczu, nie spełniają swojej funkcji. Czołgi średnie, które zamiast szukać jakiegoś miejsca, w którym mogłyby się wgryźć i wykreować sobie jakiś przychylny kąt do strzelania na przeciwnika, zamiast tego czekają, no nie spełniają swojej funkcji. Te deki, które zamiast stanąć w przestrzale w decydujących miejscach na mapie, stoją gdzieś po krańcach mapy, no nie spełniają swojej funkcji, czekają, aż przeciwnicy pokonają ich sojuszników i w ten czas będą mogli zabrać się również za nich. I tak jak widzicie w tym meczu, jak fajnie można to wykorzystać, bo przeciwnicy, którzy tutaj podejmują mojego dzisiejszego gościa, w żadnym momencie nie zagrali drużynowo. Każdy oponent był rozbity pojedynczo, bez większej szansy na ripostę i w zasadzie ta powtórka przypomina po prostu marsz po oponentach, którzy nie mają najmniejszego pojęcia, jak powinni wykorzystać to, że ich drużyna posiada 15 graczy i w tym meczu bardzo, bardzo dobrze to widać.
I criticized myself for trusting lies. No, I can't hide.
Rozwścieczony Caernarvon szturmuje i nie trafia taranowaniem, a 43 spada na sam dół jak ostatnia ciapa. Na jego szczęście udaje mu się z tej niekorzystnej sytuacji wyswobodzić i zobaczcie, jak fatalny będzie to play ze strony Caernarvona i w konsekwencji jak łatwo będzie go wyłączyć mojemu dzisiejszemu gościowi.
Couldn't break your heart. Is it really?
Caernarvon nie posiada takiej elewacji, działa i zamiast po prostu wycofać się na dalszy dystans, który umożliwiałby mu podniesienie lufy, daje sobie po prostu wkładać jedna pestka za drugim i Caernarvon pada. Ósmy frag, medal Radleya Waltersa, oczywiście odznaka mistrzowska, ponad 3300 zadanych uszkodzeń, 1632 bazowego expa, wyśmienity wynik siódmym tierem w meczu na ósemki.
No i takiego wyniku możemy się spodziewać, kiedy cały czas jesteśmy w stanie zakładać presję na przeciwniku, który nie gra drużynowo. Jeżeli cały czas znajdujemy się na pozycji, by ukarać przeciwnika, a oponent nie posiada kątów, z których może nas zaskoczyć, bije się z nami pojedynczo, to nam bardzo, bardzo łatwo to wykorzystać. No i tą sztukę w tej powtórce pokaza nam Jarl Borg of Gotland. A ode mnie na dziś to tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że podpatrzyliście coś ciekawego. Ja już uciekam. Wszystkiego dobrego na randomkach i pa.